Witam wszystkich serdecznie na dzisiejszej premierze o królikach. Śnieżka sobie jesionko. Witam wszystkich na premierze. Zostawiamy łapki w górę, sub z dzwoneczkiem i łapeczki w górę, moi drodzy. Zaczynamy sobie dzisiaj. O czym sobie dzisiaj porozmawiamy? Dzisiaj sobie porozmawiamy o chorobach pasożytniczych, tak zwany kokcydioza. Co to jest? To się zaraz dowiemy, wszystko Wam opowiem. Co to jest kokcydioza, to też będziecie mogli sobie spokojnie. Macie link na dole, to sobie możecie z automatu patrzeć, co tam się dzieje. A teraz zaczynamy naszą kochaną premierę o Śnieżce, o króliczkach. No, lecimy.
Dobra, to zaczynamy. Wszystko ok? Wszystko ok. A Śnieżka znowu, że syf narobiła. Małpo. Dobra. Kokcydioza. Kokcydioza są to pierwotniki z rodzaju Elimeria, o jakieś dziwne. W zależności od tego, który gatunek kokcydiozy nastąpi z zarażeniem rozrodczym. Dwie postacie choroby wątrobowej i jelitowej, oscysty, nie wiem co to jest, wydzielane są z kałem i dojrzewają przez 4-6 dni w ściółce, sianie czy trawie zjedzonej trafią z powrotem do organizmu. Dużo królików jest nosicielem tego pierwotnika, ale nie wszystkie łyszaki chorują. Do zachorowania dochodzi w wyniku stresu, obniżenia odporności, błędów żywnościowych czy nieprzestrzeganie higieny, na przykład brudna kuweta, klatka, tak? Czyli wiemy, co to jest, a jakie są objawy. Przejdziemy teraz na tematykę objawową, jak to działa. Chudnięcie, brak apetytu, empatia, rozwolnienie ze śladami krwi lub śluzem, nadmierna ilość niezjedzonych cekotrofów, wzdęty brzuch. Najbardziej niebezpieczna choroba ta jest dla młodych zwierząt. Do 12 tygodnia życia u maluchów występuje przeważnie kokcydioza jelitowa, a u starszych królików częściej kokcydioza wątrobowa. Biegunka przy odmianie wątrobowej jest rzadkością. Kokcydioza stwierdza, że na podstawie mikroskopowanego badania kału należy zabrać bobki w ciągu dnia o różnych porach. Jeśli robimy badania profilaktyczne, to zbieramy bobki przez 3 dni i zanosimy do weterynarza. Najczęściej stosowane u lekarzy jest Cox, Redardon lub Cytrost R. 2 tygodnie po kuracji trzeba powrócić badanie kału. Czyli mniej więcej wiemy, że to maluszki przeważnie, takie małe zwierzęta, co mają 12 tygodni, mają, od tego się zaczyna taka jelitówka tak zwana, tak jak u nas, no my to możemy nazwać oczywiście jelitówką, nie? Ale to tak właśnie to tak działa w ten sposób. Co mogę Wam dalej powiedzieć? Co możemy zrobić sami? Czyli teraz taki etap, kolejny etap, trzeci, co sami możemy zrobić w takiej sytuacji? Przykładowo wypada sobota, nie ma weterynarza, jest wyłączony, <laughs> ma weekend, czy jest na urlopie i co my możemy zrobić w takiej sytuacji? Podczas leczenia królika nie powinno się podawać pokarmów zawierających zboże. Skrobia, zawartość w zbożach jest doskonałą pożywką dla kokcydów. Zrezygnuj z podawania owoców i warzyw takich jak marchew czy seler korzeniowa. Czyli nie dajemy tego, co tutaj mamy wymienione. Link macie w opisie, cały czas możecie sobie, jak ja tutaj informuję, możecie sobie cały czas na osobnym urządzeniu czytać, patrzeć. Także no nie dajemy takich rzeczy, nie? Rzeczy zbożowych, bo to pomaga tylko tej chorobie rozwijającej się dla króliczka. Teraz tak, wskazanie. Papryka, kapusta pekińska, pomidor, seler naciowy, ogórek, liście kalarepy, trawa mniszka lekarskiego, herbatka rumiankowa i nagietka na rozwolnienie pomaga suszone owoce, czarna jagoda, w nawiasie czernicy, koniec nawiasu. Można również kupić w aptece herbatę z suszonych jagód. Klatkę i teraz mamy tutaj taką dalszą informację, co mamy zrobić, bo tu mieliśmy teraz wymienione, co tutaj mieliśmy wskazanie, tak? A teraz mamy na dole już informację taką, chodź Śnieżurka, chodź. Teraz mamy na dole takie jakby wskazanie, że klatka, czekaj Śnieżurka, wy się tu patrz. <laughs> Klatkę Zagrodę, podłogę, zabawki trzeba dobrze umyć, wyparzyć miseczkę i kuwety. Drewniane zabawki możemy włożyć do piekarnika na 60 stopni na 10 minut. Czystość tę powtarzamy regularnie, przyjemność przez pierwszy tydzień leczenia. Zielenie i siano nie poddajemy na podłodze, ponieważ mogą się zetknąć z ocystami, które po zjedzeniu znowu trafią do organizmu królika. Nowo przybyte zwierzęta powinny być poddawane dwutygodniowo kwarantannie, zanim połączy je z domowymi uszakami. Profilaktycznie można oddać bobki do badania. Także mamy tu takie informacje, że w razie W coś się by działo, to musimy robić tak, jak jest, moi drodzy, napisane. A ja się z wami będę już powoli żegnać. Dzisiaj ta premiera dosyć długa, fajnie. <laughs> Ja się, moi kochani, z wami żegnam. Życzę wam spokojnego dnia. Super niedzieli, fajnego poniedziałku, super wtorku, super środy, fajnego czwartku i zarąbistego piątku. I widzimy się na premierze o królikach dopiero już w sierpniu, bo już w tym i to będzie prawdopodobnie 3 sierpnia, także bo już w tym miesiącu się nie zobaczymy. Dbajcie o swoje króliczki, zwierzęta, a ja się z wami żegnam. Życzę wam spokojnego dnia, super pogody i odpoczywajcie. Także dzięki i do następnego. Buźka, pa, dziękuję za łapki w górę i jeszcze zostawię was przez parę minut z królewną Śnieżką, która oczywiście rozwaliła się teraz w swojej klatce, moi kochani, tak. Także dziękuję, buźka, trzymajcie się, do następnego, pa!